Cześć! Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was wyjątkowy produkt. Opowiem Wam o szamponie z orzecha mydlanego. Wyjątkowy, ponieważ zawiera ponad dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent składników naturalnych. Jest to szampon, y, którym głównym składnikiem są saponiny pozyskiwane właśnie z orzecha mydlanego. Te saponiny sprawiają, że skóra głowy nie wysusza się, tylko jest odpowiednio nawilżona i ma odpowiednie pH. Działają też saponiny właśnie przeciwgrzybiczo i antyalergicznie. Dlatego ten szampon dedykowany jest głównie dla osób z problemami skóry, problemami typu łuszczyca, A Z S bądź jakieś egzemy. Oprócz, słuchajcie, saponin, w tym szamponie mamy również wyciągi z ziół i mogę tu wymienić między innymi miętę pieprzową, wyciąg z zioła szuwu, z aloesu, olejek imbirowy. Szampon na bazie orzecha mydlanego. Głównie dla osób z problemami skóry, ale również dla całej rodziny.